Jarek Ratajczak, witam Państwa w telewizyjnym magazynie komunikacyjnym. Dzisiaj spróbujemy przekonać Was do kolei. Co prawda P K P od lat nie ma dobrej prasy, ale czasami pociąg może okazać się najszybszym, a przez to najlepszym środkiem transportu w mieście. Pojedziemy z dworca głównego we Wrocławiu do Leśnicy.
Bilet aglomeracyjny w cenie szesnastu złotych uprawnia posiadacza biletu trzydziestodniowego ważnego na wszystkie środki komunikacji miejskiej do poruszania się pociągami przewozów regionalnych i kolei dolnośląskich na obszarze małej aglomeracji, czyli najkrócej między wszystkimi stacjami z nazwą Wrocław. To najszybsza, najlepsza forma poruszania się w mieście pociągami. Coraz więcej podróżnych korzysta z tych biletów, przejeżdża pociągami na terenie aglomeracji wrocławskiej. Pracujemy nad rozszerzeniem obszaru ważności. Chcemy, aby wszystkie bilety okresowe ważne w środkach komunikacji miejskiej były honorowane w naszych pociągach.
Co Pani myśli o podróżowaniu koleją po mieście, po Wrocławiu?
Myślę, że jest to korzystny sposób, ponieważ dotarcie z mm, na przykład pasażu Grunwaldzkiego tutaj na dworzec tramwajem zajmuje około dwudziestu minut, a już jak jedziemy z dworca Nadodrze do dworca głównego zajmuje około dziesięć, więc w połowę krótszy czas. No i myślę, że też tańszy sposób i wygodniejszy, bo jest więcej miejsca.
Można się kawy napić, tak? Można poczytać książkę?
Tak, tak, można się kawy napić, odpocząć, no i nie ma takiego hałasu jak w tramwaju czy w autobusie.
Tak się historycznie ułożyło, że sieć kolejowa na terenie Wrocławia i to w samym centrum jest niezwykle gęsta, jest bardzo dużo dworców i stacji kolejowych. One są spięte w sumie w jeden system. Tyle tylko, że jest pewna paranoja w naszym kraju polegająca na tym, że torami, przewozami, kolejami, transportem w mieście zawiadują zupełnie różne instytucje, które trzeba zebrać do kupy, trzeba wypracować porozumienie i dopiero wtedy będzie możliwość stworzenia spójnej, sensownej kolei aglomeracyjnej, która będzie uzupełniać transport publiczny we Wrocławiu. To da się zrobić. W tej chwili już od ładnych paru miesięcy pracuje nad tym zespół, w skład którego wchodzą przedstawiciele wielu podwrocławskich gmin, samorządu województwa oraz miasta Wrocław. Chcemy wypracować taki system, który będzie jak najbardziej wygodny dla mieszkańców całej szerokiej aglomeracji wrocławskiej i wreszcie te tory będą wykorzystywane tak, jak powinny być.
Kolej w mieście to najszybsza możliwość poruszania się między poszczególnymi stacjami. siedemnaście minut z Leśnicy, autobusem szybciej się nie da. W tych godzinach, kiedy dowozimy i odwozimy naszych podróżnych z pracy czy do szkoły, a więc godzinach rannych i popołudniowych, praktycznie co dwadzieścia minut kursuje pociąg do Wrocławia Głównego. To najszybsza forma dotarcia do centrum miasta.
Planując rozwój Wrocławia, uwzględnialiśmy oczywiście od samego początku sieć kolejową i wiedzieliśmy, że prędzej czy później doprowadzimy do zintegrowania połączeń kolejowych z transportem miejskim. Dlatego no, mamy kilka przykładów, które Państwu to unaocznią. Na przykład słynny przystanek kolejowo-tramwajowy koło, koło Stadionu Wrocławskiego. Tam można przesiąść się bezpośrednio, przechodząc z piętra na piętro i nie ma żadnego kłopotu. Centrum przesiadkowe przy dworcu nad Odrze, gdzie też można się bezpośrednio przesiąść do komunikacji miejskiej. Kolejny taki węzeł będziemy chcieli zintegrować przy stacji Mikołajów, też żeby to ułatwić. No ale też bardzo dobrym przykładem jest dworzec główny, tam gdzie koncentrują się wszystkie połączenia do naszego miasta. W bezpośredniej bliskości dworca także jest duży węzeł komunikacyjny, na którym można skorzystać z połączeń, które rozwożą pasażerów tak naprawdę w dowolne miejsce miasta. Celem takiego rozwiązania jest jak największa integracja dwóch systemów transportowych, czyli kolejowego z transportem publicznym, w taki sposób, aby ludzie dojeżdżający do Wrocławia koleją mogli się przesiąść wygodnie na komunikację miejską i dojechać w dowolne miejsce, ale i także mieszkańcy Wrocławia, wszędzie tam, gdzie tylko to jest możliwe, żeby korzystali z kolei miejskiej jak ze swego rodzaju tramwaju i w sposób najszybszy możliwy przejeżdżali z jednej dzielnicy do drugiej.
Pociąg w mieście, kapitalna rzecz. Problem w tym, że za mało mamy tego typu rozwiązań jak tutaj na stacji Wrocław Stadion, gdzie prosto z pociągu możemy przesiąść się na tramwaj. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek telewizyjnego magazynu komunikacyjnego. Do zobaczenia.